Dzisiaj o straży zakładowej w Tartaku. Powstała w pięćdziesiątym drugim roku ta straż. I tutaj właśnie pierwszym modelem był traktor C trzysta osiemdziesiąt pięć. Tutaj widzimy przyczepa, no traktora nie widać, ten wózek pożarniczy. I tutaj widzimy gaza, którego żeśmy mieli, ale nie mamy. Ostatnio mówiłem o hucie, teraz mówię o tartaku. W pięćdziesiątym drugim roku powstał. No ja też takie modele akurat tu coś ściągnę. Chciałem mieć, ale nie wszystkie się udało. Może ja to pokażę w taki sposób. To sobie wyobraźmy, że to jest ta osiemdziesiątka czy trzysta osiemdziesiąt pięć. I tak było, że strażacy mieli dwa rzędy ławek i tutaj siedzieli. Tylko wiadomo, że traktor był zielony z kabiną, a za przyczepą był ciągnięty wózek, samoróbka i to był sprzęt pożarniczy, motopompy, węże, takie różne rzeczy. Tutaj mamy, widać fragment tego wózka pożarniczego. Później dostali, kupili gaza z demobilu wojskowego, pomalowali go na czerwono. Bardzo krótko był, ponieważ nie był w stanie, no, uczy-, no, słabo jechał z tym wózkiem pożarniczym. Dlatego potem gaza sprzedano i korzystano dalej z traktora. W siedemdziesiątym czwartym roku kupiono taką szczepkę oryginalną strażacką i w tym czasie też kupiono dwa nowe traktory dwanaście zero siedem, a traktor sprzedano. Ten traktor sprzedano, było dwanaście zero jeden. Wózek pożarniczy sprzedano i korzystano z traktora Ursusa dwanaście zero jeden, ale dalej korzystano i ciągnięto tą szczepkę za tym traktorem. Później zakupiono w latach osiemdziesiątych Uaza. Zakupiono Uaza. Uaz był do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to do tartaku zakupiono Stara dwa cztery cztery od syndyku upadłej huty. Dlatego chciałem takiego Stara mieć w tepce. To sobie zrobiłem taki model kartonowy.
No i potem tu widzimy tego stara, stara remiza, która już jest nieczynna. Tutaj widzimy też stara, to była akurat, kontrolowaliśmy hydranty na naszej miejscowości, akurat jestem kronikarzem, to tutaj mam. A tutaj widzimy Sztajera, tutaj widzimy tą przyczepkę, już drugą, bo tam to była sprzedana, jak Star przyszedł. Tutaj z ćwiczeń gminnych na tartaku. Dostaliśmy Sztajera. Sztajer przyszedł z Sollenau. To było poświęcenie Sztajera, tu mamy. Na makiecie Sztajera mam tylko na remizie namalowanego. Tu na remizie mamy Sztajera przy Florianie. Na remizie namalowane jest. No i w zeszłym roku, w zeszłym roku dostaliśmy, to jeszcze mamy, bo ja jestem kronikarzem, to prowadzę takie historyjki. Także tutaj muszę dojść do sierpnia, bo w sierpniu żeśmy dostali tych pożarów, z pożarów. Taką kronikę ja prowadzę. Tutaj mamy z bramy. No i tutaj właśnie już mamy mana. We wrześniu już był man. Tutaj widzimy naszego mana. I tutaj mamy już naszego mana. Tutaj pożar na stadninie koni. Tu byliśmy na akcji. Także tak. Takie to pojazdy teraz właśnie mamy. Puszczę na chwilę makietę.
Także takie pojazdy mieliśmy. Gaza, Uaza. Korzystaliśmy z dwóch traktorów do ciągnięcia wózka, przyczepki. Potem był Star dwa cztery cztery, Steyr siedemset dziewięćdziesiąt i MAN. Teraz mamy MANa.